Pogoda co prawda nie nastraja optymistycznie, ale tu prace nadal trwają. Szybki update sytuacji. Co chwilę mi tu lekko deszcz pada, ale ja cały czas pracuję. Zobaczcie, co już tu jest zrobione. Na ten moment wygląda to tak. I tyle na dziś raczej zostanie. Jeszcze roboty sporo, ale chciałem przypasować, czy już to będzie tak, jak to ma być. No i wychodzi na to, że będzie. A tu zobaczcie, taki D I Y projekt piękny. Będzie fontanna. <laughs> Śliczna sprawa, bardzo fajne. Także tak, filmu się spodziewajcie, ale na pewno nie jeszcze teraz. E, jakiegoś timelapsa z, z zacinania i przygotowywania kantówek. Także tyle. E, będzie taka o cztery na cztery. Piękna altana. Mam nadzieję, że wyjdzie. Jeszcze trzeba kilka rzeczy pozmacniać, podbetonować i będzie dach i git zrobione. Także tak. Oczywiście mile widziana łapeczka i subskrypcja i mile widziany komentarz. No i wpadnijcie na kanał, zobaczcie, co tam też ciekawego się działo lub też i dzieje.